Witam serdecznie na moim kanale Lucky Art. Dzisiaj przygotowałam trzy zdrapeczki, dwa razy super linię i ekstra linię. Wszystkie są przygotowane, częściowo wydrapane. Momencik, troszkę oddalę jeszcze. A i tak będę musiała przesuwać, ale okej, drapiemy sobie dalej. Linia żadna jeszcze nie powstała w tej zdrapeczce. Kolejny symbol to yy, tęcza. Tęcza, tęcza. Tęczy nie ma. Kolejny symbol to dzwonek. Dzwonek. Jeden dzwoneczek. Kolejny symbol to rower. Rower mamy tutaj i tylko tutaj. Ptaszka mamy tutaj i mamy linię. Super, udało się. I tutaj był ptaszek jeszcze. Następny symbol to mhm, popcorn. Szukamy popcornu. Popcornu nie ma. Kolejny symbol to czapka. Czapeczka jest jedna. I dwa ostatnie symbole. Balony. Balony mamy tutaj dwa. Tutaj. I ostatni symbol. Cytryna. Cytrynka jest tutaj. Tak, diamentu nie było. Księżyca, monety, słonia też nie było. Biedronka nie było. Kości nie. Wiatrak nie. I tyle. Księżyc sprawdzałam. Dobra. Mamy tutaj jedną linię, którą sobie zostawimy na koniec. Wygrane sobie podrapiemy na koniec. Teraz ekstra linię. Tutaj też żadnej linii jeszcze nie ma ułożonej. Jakoś tak muszę drapać. Dobra. Następny symbol.
Okulary. W pierwszej grze są, w drugiej nie ma, w trzeciej nie ma, w czwartej nie ma i tu już, a jeszcze są na końcu okulary. Dobra. Kolejny symbol to rolki. Rolki są tutaj i jeszcze gdzieś są, nie ma już roleczek. Następny symbol to arbuz. Szukamy arbuza. Nie mamy arbuza. Wiatrak. Wiatrak, wiatrak, wiatrak. Nie ma wiatraka. Bardzo dużo tutaj symboli było takich pustych, których nie było. Naprawdę. Czasami bywają takie puste symbole, ale w tej zdrapce chyba z sześć było takich, że nie ma w, w grze, w grach. Szukamy kraba, kraba, kraba. Tutaj mamy kraba. I tyle. <clears throat> Tyle z kraba. Cytryna. Tutaj mamy cytrynkę. Tutaj mamy cytrynkę. I tyle. I dwa ostatnie symbole. Parasol. Parasol mamy jeden tutaj. I ostatni symbol to słońce. Tu mamy dwa słoneczka. Tutaj mamy jedno słoneczko. I tutaj mamy słoneczko. I sprawdzimy sobie. Dzwonka nie było, serca też nie było, tęczy nie było, księżyca nie było, korony nie było, nie pamiętam, żeby była. Klapki. Klapek nie było. Okulary były, ale tęczy nie było. Dzwon, czyli ta zdrapeczka jest pusta. Patrzcie, piłki w ogóle nie było, yy, balonów nie było, sakwy w ogóle nie było. I tutaj nam się trafiło, yy, czego nie było, wiatraka nie było chyba. Także mnóstwo tych symboli.
Pustych w tej zdrapeczce. L A B. Zgadza się, ta zdrapeczka jest przegrana. I ostatnie super linie na odcinku. Drapiemy kolejny symbol. Tutaj mamy kości. Czy będzie widać całość? No prawie. Dobra. Szukamy kości, kości. Nie ma kości. Dzwon jest tutaj. I tutaj. Następny symbol tęcza. Tęczę mamy tutaj jedną. Kolejny symbolik to diament. Tu diamencik i tu diamencik. Mhm. Kolejnym symbolem jest ptak. Ptaszek, ptaszek, jeden jest. Kolejny symbol korona. Nie mamy korony. I dwa ostatnie symbole rower. Tyle, tyle. Nie ma, <laughs> nie ma roweru. I popcorn. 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 I jeszcze tu jeden. Ale linia nam się nie utworzyła w tych akurat liniach. Biedronki, monety, wiatraka nie było. Arbuza też nie było. Czapka nie. No i tyle. Czyli te linie też są puste. Jedna wygrana zdrapeczka. T A N. Ok, jedna zdrapeczka nam wygrała. Linia jest tutaj. Zobaczymy, co tutaj się kryje. Piąteczka. Więc na wydane dwadzieścia złotych mamy piąteczkę. Kiepsko, ale w zdrapeczkach to tak bywa. B, B i no gdzie to B? B jest. Dobra.
Y, jeszcze tutaj syn drapał linię, super linię i wygrał piąteczkę. Więc można powiedzieć, że na draping za dwadzieścia pięć złotych wygraliśmy razem z synem dziesięć. Więc nie jest tak źle. <laughs> Dobra, to do zobaczenia w następnym odcinku. Pozdrawiam Was wszystkich. Pa!